Jak to się rozkręciło, co? Wszystko to z Eluwiną, bo... No, to też yy, nie korzystałem z tego nigdy, wiesz?
Siema, jestem Michał Dziedzic, a to jest program Pudelko. Dziś z nami Kacper Błoński. Siema, siema. Eluwina!
Eluwina! Eluwina!
Eluwina, stary! No właśnie, autor hitu Eluwina i youtuber, bardzo dobrze rokujący.
<laughs> U.
E, I wiem, że oglądałeś już program Pudelko.
Tak, wczoraj, wczoraj specjalnie zajrzałem, żeby... Nie oglądałem całego, tylko zobaczyć, o co chodzi. O co chodzi.
Co cię czeka?
Tak, i, i już skumałem, że jest to taki what's in the box, więc już wszystko wiem, o co chodzi.
Lecimy z tym? No to lecimy!
Lecimy. A, to tak, u, i od razu.
Ciach. I teraz bez podglądania zajmij swoją pozycję.
Okej. Tutaj ręce wchodzą.
I możesz... Tak.
Ja, nie, ja mówię, że ja będę dobry, a czuję, że będzie słabo.
Nie, nie, ale to tam wiesz, jakby... No.
O, tu już coś.
Musisz mieć system, tak, na badanie zawartości.
Dobra, ja już kumam, dobra, to jest y, taki, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, ale to jest taki ciężarek do, także kettle?
No.
Kettle?
Kettle.
K- chyba tak, to są, tak, to są, to jest kettle i skakanka.
Po English, angielsku. Kettle, tak, to jest kettle, tak. Brawo, brawo, Kacper, no jakby tutaj widzę yy, szybciutko, aż za szybko trochę, stary, no.
Kurde, jak ja to lecę mocno, wiesz, ja jestem, tak, musi, ale, ale kolorów bym nie zgadł.
Jesteś sportowym świrem, widzę. Nie zgadzasz kolorów, no właśnie mogłem cię z tego odpytać.
<laughs> Kolorów bym nie zgadł, no nie? Następnym razem możemy dodawać, no tak kur...
Yy, bo ty wiesz, w ogóle rapujesz o tym, że zazwyczaj jesteś bez koszulki.
No, ale to zimno.
Yy, a tutaj co to ma być?
Zimno jest, chłodno, wiesz o co chodzi.
No dobra, okej, ale
Jakby podgrzewanie było, to wtedy, no ale...
w ramach takiego challenge'u, skoro jesteś takim, wiesz, yy, no pakerem też trochę, aspirującym.
Nie, ja...
Tak, tak wynika z tekstu Eluwiny, sorry.
Nie, ja nie... Nie, nie, tam...
Poproszę cię, żebyś yy, tutaj z kettle poćwiczył nam.
A ja nie znam, nie znam ćwiczeń, naprawdę ja z siłownią nie mam nic yy, wspólnego. Bo ja jestem taki słaby śpiewak, wiesz o co chodzi?
Słuchaj, dobra, a może chcesz zrobić pompki i śpiewać na przykład?
Z pompki śpiewak. <laughs> Eee, w ogóle co to za pozycja taka?
Yy.
<laughs> Jak to się rozkręciło, co? Wszystko to z Eluwiną, bo witam się tak z rodziną. O, witasz się tak z dziewczyną. Ej, dobra.
Dobra!
Starczy, starczy.
<laughs> O, już teraz wiesz. Gdzie jest woda?
Starczy.
Potrzebujemy wody! Trochę odetchnęliśmy, powiedzmy, i możemy jechać dalej.
No, lecimy, lecimy. Ja, nie, ja po twoich minach, ja, bo ty to tak, nie wiem, czy ty podkręcasz te rzeczy w środku, czy to jest tak, wiesz, czy to...
Lecimy. Ale co ja robię? Nie wiem, czy trzeba podkręcać, no.
No właśnie, i te, te gadki, te gadki, ja też, ja też to lubię zawsze robić, te gadki.
Te gadki, te gadki.
Dobra.
No i teraz mamy trochę tutaj pomocną dłoń, tak ci podpowiem. Więc żebyś tam nie wyszarpał nic za mocno.
Okej. Uuu.
Uuu, co, co, co to gitara?
Uuu. Ej, dobra.
No.
Tutaj czuję kciuka chyba.
Ale żywego kciuka czy jakiegoś...
Tak mi... O, dobra, dobra, już wiem, już wiem.
No, o, jak romantycznie chwyciłeś za...
Jedna rzecz... <laughs> Jedną rzecz już wiem, to jest y, taka manekinowa rączka, jakby.
Tak, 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 no.
Taka koloru ludzkiego.
Koloru drewna, tak, ale dlaczego tak szybko zgadłeś?
A, dobra, <laughs> dobra, czyli...
Też mnie to przeraża trochę, że tak
No rękę, no, no wiesz, bo ja tak...
operowałeś takimi rączkami już?
Ja mam taką, wiesz, w domu, jak nie mam kogo podtrzymać za rękę, to sobie... <laughs>
<laughs> Ale creepy na maksa. No dobra, dobra, fajnie.
Dobra, lecimy dalej.
I co to za... <laughs> Co to za sprzęt?
<laughs> No, to też y, nie korzystałem z tego nigdy, wiesz?
Serio?
Serio, nie korzystałem nigdy z tego przedmiotu, to jest przepychaczka do kibla.
Brawo!
<laughs> Nie, nigdy nie miałem, nigdy nie miałem okazji.
Brawo, nie wiem, czy ci gratuluję. Nie no, chyba ci gratuluję, że nie korzystałeś z tego nigdy.
Nigdy nie miałem okazji. O, ta a wydawała się większa, wiesz? Wydawała się większa jak...
No, to była taka, słuchaj, od nas pomocna dłoń, jakbyście mieli jakiś problem i kryzys w domu e, ekipy w domu X.
No, no, no. Heh. To, to, to tą rączką, żebyśmy sobie...
To tą rączką. A powiedz mi właśnie, kto załatwia takie sprawy porządkowe u was?
E, podzieli, trochę, trochę się podzieli, e, w sensie, jeśli chodzi o nasze części, tak jakby o nasze pokoje, to ogarniamy to sami.
W willi. O. Mhm.
No tak jak w mieszkaniu, nie? E, więc e, swój pokój i tam swoje łazienki ogarniamy sami, a te wszystkie wspólne to przychodzi do nas taka pani, jasne.
A ty masz swoją łazienkę tam e, przy pokoju, czyli jakby swój kibelek czyścisz ty, tak?
Mam, mam, mam. Więc, więc, no tak, no normal, no normalna akcja, no ja jestem, ja jestem normalny chłopak i normalne akcje, no tak się żyje po prostu przecież.
Na przykład sobota przychodzi i ty tam ze ściereczką zamiatasz. Ale z tego nie korzystałeś nigdy jeszcze, mówisz.
Z tego nigdy, bo nigdy nie udało mi się zapchać.
Stary, może ci się przyda.
Nie, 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 aż, aż tak, aż tak źle ze mną nie jest.
<laughs> Przyjmij to ode mnie. Bardzo z ciebie e, szybki zawodnik.
A co, najle...
Sprinter, powiedziałbym.
Tak, naprawdę idzie.
No szybciutko ci idzie, w ogóle się nie boisz, nieustraszony, ciach, ciach, ciach.
To co teraz? Teraz będę...
No i teraz, słuchaj, zrób to na spokojnie, nie bądź taki narwany.
Dobra, okej.
<laughs> Czekaj, czekaj, Kacper.
No... Czyli je...
<laughs> Jak ja lubię to robić.
Jest woda. Nie!
<laughs> Co to jest?
Dobra, to nie jest woda, to jest... Dobra, znając...
No, no wiercisz tam?
Ogólnie... Dobra, wie...
Paluchem?
Tak, tak, właśnie tam wy, wymacuję. Dobra, pierwszą rzecz z góry już kumam. E, to jest e, loko... Nie, może nie lokowni...
Loko, lokowirówka?
Lokowir... <laughs> Nie, to jest...
Jakie słowotwórstwo.
E, no taka szczotka do włosów okrągła, żeby tak ją zakręcać, jak się...
A żeby kręcić loki.
Tak.
Tak, no to jest szczota.
To jest szczota, a teraz w czym ona jest? Chwila, po tym...
Uuu.
To, to nie jest ostry... O, dobra, to było zakręcane.
Chciałeś się trochę zamoczyć, to proszę bardzo.
Ja to na... na ja to rozku, wszystko skumam, bo patrz, to jest jakieś pudełko, to jest jakiś kosmetyk na pewno.
To jest pudełko. No.
Tak, a tutaj jest y, pojemniczek i na pewno jest, na pewno jest kosmetykiem, jakimś krem.
Pojemniczek, a w środku jest? Nie.
Na Nutellę to jest za miękkie.
No Nutella to jest...
I...
A czujesz jakiś zapach?
O, no ładnie. Mydło?
Nie. A co ci się łączy ze szczotą?
Pastę jakąś albo żel do włosów.
Tak, brawo, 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 brawo.
Coś takie. Ej, dobra, dobre, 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 dobre.
<laughs> I słuchaj, to jest z myślą o tobie. Szczota y, z żelem do włosów, z myślą o tobie.
Ej, no. I teraz, nie, teraz, teraz tego nie nałożę, teraz tego nie nałożę.
<laughs> To jest w ogóle, wiesz, taki, taki twój niezbędnik, mam wrażenie.
Ale, ale mówisz, że włosy mam, ty...
Bo ty jesteś zawsze wyczesany.
Tak?
No tak pro. Znaczy to jest komplement generalnie.
No bo, no bo ja tak, tak, to cieszę się, bo ja tak te włosy lubię.
A tu masz od razu takie perpetuum mobile, że możesz je wymodelować i utrwalić.
Od razu, a to będzie ciężko z takim, bo ja, bo ja już, ja już taki, wiesz, powoli profesjonalista się <laughs> w tych włosach.
Czyli takim czymś pogardzasz.
W sensie, yy, ten, ten, nie, nie, że pogardzam, tylko używam już jakiejś tam pomady, czy jakieś takie pasty specjalne, czy coś tam.
Ten żelik.
Bo mam takiego barbera mojego, którego pozdrawiam bardzo.
Barbera ma, proszę.
Tak, i on jest zajawkowiczem bardzo i zawsze działamy jakieś takie, ale pachnie ładnie.
No ale możesz sobie trochę.
Kurde, ja to już <laughs> tak rozparowałem w tych rękach.
Czekaj, czekaj. <laughs> To nie jest krem do rąk, Kacper.
<laughs> Ja już tak...
Czekaj, ja sobie tak spróbuję ten. Jakiś podgląd.
Ja już spojrzałem, a ja to tak...
Doki. Zmienił karnację rąk. Ja trochę też.
Tro, trochę...
Dawaj, piąt, piąt. I jedziemy?
Jedziemy.
No to boom.
<laughs> Ty się, ty się cieszy.
<laughs> I teraz, słuchaj stary, jakby teraz już tak mówię, definitywnie, ostatecznie jak Hubert Urbański, żebyś tutaj nie zaburzył i zbyt szybko nie wkładał łap, bo tutaj, tu były wielkie starania, żeby to się udało.
Czyli coś może się zadziać. Dobra, strzelam, będzie tam kaktus.
<laughs> No to...
Uwaga.
Już?
O, chociaż
O, co czujesz? Co masz pod...
miękkie.
<laughs> Miękkie.
Takie z jednej strony trochę jak trochę jak skóra buta, a z drugiej strony jak ciasto.
<laughs> Jak lubieżnie miękkie. Skóra buta? No, no to dawaj dalej.
I zaczynam czuć zapach ciasta chyba.
Ciasta, ale jakiego takiego słodkiego ciacha?
Czekaj, czekaj, bo to jest... To jest piramida.
No, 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 no.
<gasps> Dobra, już ja jestem to, ja jestem dobry w to.
Piram. <laughs> Jesteś dobry w to.
Uwaga, patrz. To są... Kurde, nie będę tak macał. Czy to są... Czy to jest stos pączków takich ułożonych?
Nie.
Ale...
Nie pączków.
Cheeseburgerów albo burgerów?
Tak! <laughs>
<laughs> Ale byłem... Na początku byłem pewny, że pączki. Ej, ja chcę zobaczyć.
Pączki w ogóle jakieś ciasto, jakie ciacho.
W końcu zobaczę, jak to...
To są cheesy, no.
Ło. O kurde, można zjeść?
Można zjeść. No dawaj, smacznego.
No. Bo ja tak, ja tak zmacałem je trochę i teraz mi głupio, bo tak...
A słuchaj, ja w ogóle wiem, że ty swego czasu byłeś troszkę większy, tak? I później miałeś jakąś dietę, że udało ci się tak wylaszczyć?
Nie wiem. Dieta... Dieta, mało pieniędzy na jedzenie i to jest...
<laughs> Dobra, to masz, jakby nie głoduj już dalej, stary.
<laughs> No ale już, już jestem tego, już, już, już coś tam jest, ale...
Zjedz sobie.
No kiedyś, jak byłem grubszy, to po prostu poszedłem na studia A okres studiów to trochę więcej imprez, trochę mniej jedzenia.
Mhm. No tak, trochę mniej snu, człowiek chudnie.
Trochę... No i udało się, no tak samo z siebie.
No i udało się samo z siebie.
Ktoś wcześniej dostał jedzenie oprócz mnie?
Dostał ktoś, no.
Kurde, już myślałem. Ale cheeseburgery?
Sorry, sorry.
No Lexi by się ucieszyła, bo Lexi jest fan.
Nie, nie. No właśnie, ja wiem, że Lexi jest y, fanką w ogóle cheese'ów.
No jakby to Lexi była, to tutaj by było... No, ona jest największą.
A ty w ogóle pracowałeś w McDonaldzie, prawda? Mieliście taki challenge.
Mieliśmy, mieliśmy taki challenge, no. Więc ciekawie, ciekawe.
No jak ci się podobało?
No, ja, ja lubię próbować wszystkich nowych rzeczy, co jeszcze nie robiłem w życiu po prostu.
No to stary, y, słuchaj, po burgerku y, y, toast y, smacznego.
Pychamy.
Piszcie w komentarzach koniecznie, kogo powinniśmy jeszcze zaprosić na jedzenie i do programu Pudelko. E, no i subskrybujcie.
Yep. Zostawia, jeszcze łapki w górę niech zostawiają.
I łapki w górę zostawiajcie.
I komentarze.
I koniecznie, koniecznie. No i Eluwina.
Eluwina!